Witam, dzisiaj mam 333 wykaszarkę. Podobno była zatarta. W sumie kupiłem ją dla siebie i powoli będę ją robił, że tak powiem. Ogólnie ten, kto tutaj grzebał przy niej, w ogóle nie ma pojęcia o naprawie sprzętu, to jest raz. Dwa, to w sumie wszystkie gwinty są poprzekręcane. Tu mamy o jakieś opiłki, nie opiłki, no wszystko w ogóle jest poprzekręcane. Tłok tak wygląda. Jest w sumie tylko zanegarowany. No oprócz tutaj ktoś grzebał, o teraz może widać. Grzebał śrubokrętem, no masakra ogólnie. Górą, no górą. Przy rancie są delikatne. O, widać wyżłobienia. Także po nagrzaniu może się po prostu gdzieś pęknąć, także raczej będzie do wymiany na pewno. Cylinder w sumie jest ok. <clears throat> Jest ok. Oprócz zanagarowania dość dużego kanałów, ale że tak powiem, mam gdzieś ze 3 cylindry lekko, lekko gdzieś tam dziabnięte, także coś się uda z tego zrobić. O, rozrusznik na pewno będzie do wymiany, bo widać, jak ktoś rzeźbił, jest pęknięty. Tu też wyrobione od amortyzatora, no raczej trzeba będzie całe kompletne kupić. Tu też nieumiejętnie ustawiał moduł, bo widać, jak jest lekko podtarte koło, ale to jest pikuś. Jakiś no name. Także tu porzeźbione całkowicie, także też pójdzie raczej nowy amortyzator, moduł zapłonowy. Tu też całe to trzeba będzie wymienić, podstawę filtra, rzeźbione, kombinowane. Druty też powyginane, trzeba będzie też wymienić na nowe. Przewody, nie przewody. O, tak zarąbiście ktoś zrobił odpowietrznik. Nieumiejętnie, jak zawsze. Tutaj też w podstawie gaźnika śruby, gwinty wyrobione, to też raczej pójdzie nowe. Pęknięty łącznik też nowy. Co tutaj jeszcze? O, sprzęgło w sumie nie jest wyrobione, to przynajmniej tyle. Było gdzieś zmieniane, bo nie jest rant ścięty. <clears throat> Ogólnie wałek jest ok.
Bęben też nie jest wyrobiony, także bajka. Trzeba będzie wymienić tutaj amortyzator i od razu łożysko, żeby potem się z tym nie bawić. Przekładnia działa, jest ok, nie ma luzów. Także rura prosta. Także nie powinno być problemu. O, tutaj mamy przykład. O, dłubania na śrubę piątkę. Masakra. Trzeba będzie pokombinować, podejrzewam, z helixami. No i tyle w sumie. Jak coś będę więcej robił, trzeba wszystko po prostu kapitalny remont zrobić. Innego wyjścia nie ma. W dalszej części może mi się uda coś nagrać i zrobię wtedy kolejną.